Witajcie, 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 witajcie przed Bazyliką Mariacką w Gdańsku. Znajdujemy się przed kościołem, który zaczęto budować. Tutaj dotykałem przed chwilą, w roku tysiąc trzysta czterdziestym szóstym. Skończono go budować w tysiąc pięćset drugim. Znamy nawet dokładną datę i godzinę, kiedy włożono w ten kościół ostatnią cegłę. Natomiast <clears throat> jest to stary kościół. Po czym poznajemy to, że to jest stary kościół? Ano po układzie cegieł. To jest główka, to jest wozówka. Wozówka, główka, wozówka, główka, wozówka, główka. Jak tak, mamy taki, taki układ, to wiemy, że to jest środek czternastego wieku do y, początku piętnastego, a nawet trochę więcej. Profilowane cegły. Profilowane cegły, słuchajcie. Co ciekawe, kilkanaście wzorów cegieł zostało tutaj zużytych. Kościół, cała bazylika zajmuje obszar pół hektara. Ale ponieważ ma kilka dachów, jest wielospadowy, to jest kościół halowy, czyli ma trzy takie równe nawy i jeszcze piękny transept. Stoi, stoimy tutaj teraz, bo dalej niebezpiecznie. Kościół ma długość osiemdziesiąt metrów. Transept ma długość sześćdziesiąt sześć metrów. W tym miejscu już za księcia Świętopełka był pierwszy kościół. Ten powstał, jak już mówiłem, przez sto pięćdziesiąt lat. W tysiąc pięćset drugim jest zakończony. Ale w tysiąc pięćset siedemnastym w Wittenberdze Marcin Luter, widząc, co się dzieje w kościele katolickim, że są, jest, są sprzedawane odpusty, że możesz sobie kupić, y, wejście boczną furteczką do, y, nieba, y, że źle się dzieje, że księża są niedouczeni. Co robi? Przybija dziewięćdziesiąt pięć tez do kościoła w Wittenberdze i rozpoczyna się era reformacji. Gdańsk jest miastem wchodzącym w skład Hanzy, jednym z czterech najważniejszych miast. Przyjeżdżają tutaj Niemcy, kupcy, Holendrzy, Anglicy, Szkoci. Te idee Kalwina, ale przede wszystkim Lutra rozpowszechniają się. I co ciekawe, ten kościół w połowie, w połowie szesnastego wieku przechodzi na własność protestantów. I tak będzie do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Wyobrażacie sobie? To jest pięćset lat użytkowania świątyni przez protestantów. To oni doprowadzili do tego, że z kościoła wyprowadzono ołtarze, a wszystkie w środku ściany zostały pokryte na biało. Dalej o tym kościele, o tym, co się dzieje na zewnątrz, powiem za chwilę. Pozdrawiam sprzed Bazyliki Mariackiej, gdzie? W Gdańsku.